Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w piątek 22 lipca, święto świętej Marii Magdaleny, i zapraszam do wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. Zapraszam do fragmentu Ewangelii według świętego Jana, w którym to czytamy o spotkaniu stęsknionej Marii Magdaleny, kochającej Marii Magdaleny z żywym Panem, zmartwychwstałym Chrystusem. Maria przychodzi, aby szukać Zbawiciela. Idzie do grobu, aby namaścić jego serce. Tęsknota, miłość do drugiego człowieka, która nawet nie jest w stanie zakończyć śmierć drugiej osoby. I co Maria w zamian za to otrzymuje? Z tej wielkiej miłości, z tej wielkiej tęsknoty, z tego wielkiego szacunku do ciała zmarłego otrzymuje żywego Pana, którego nie rozpoznaje. Poznaje dopiero po tym, jak Jezus do niej się zwraca. Mario, idź do moich uczniów i powiedz im, że zmartwychwstałem, że spotkamy się w Galilei. Wtedy Maria uświadamia sobie, że widzi żywego Pana. I zobaczcie, kochani, jak to jest. Można bardzo mocno tęsknić za drugim człowiekiem, można go kochać. Można przychodzić i spotykać. Spotykać żywego wśród umarłych. Tak się dzieje, kochani, na Eucharystii. Kiedy kochamy Boga, kiedy kochamy Jezusa, idziemy na Eucharystię, aby spotkać się z Nim. Czy to w Słowie Bożym, czy to w sakramencie Eucharystii, Komunii Świętej. Żywy Chrystus staje wtedy przed nami. Dlatego pamiętajmy o tym, że Eucharystia, Msza Święta to spotkanie z żywym Bogiem w Słowie i w sakramencie Eucharystii. Abyśmy każdego dnia w naszym życiu spotykali żywego Chrystusa w sakramentach. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia, dobrego piątku z Panem Bogiem.